Ty się nie martw, że nie masz pieniędzy. Ludzie mają. Słuchajcie, te słowa usłyszałem już dobre 10 lat temu w jednej greckiej tawernie, do której zaszedłem na kawkę najtańszą z moją pierwszą żoną, jako młody żonkoś, słuchajcie, w podróży poślubnej na Wyspy Greckie. I spotkałem tam dwóch takich zakapiorów. Jeden jakiś przekręciarz, <laughs> nie wiadomo skąd, drugi były prezes banku PKO. Słuchajcie, przypłynęli tam do tego greckiego portu, zawinęli jakimś zdezelowanym jachtem z Florydy, na 110 V instalacją amerykańską z jakimś plamą ropy za nimi ciągnącą się, to w Grecji nikogo nie interesuje. I tak jak my zaszliśmy na tą najmniejszą kawkę z wodą mineralną wtedy Anno Domini 2007 w naszej ultra szybkiej pięciodniowej podróży <clears throat> poślubnej, tak oni tam te 5 dni, <laughs> słuchajcie, tylko pili na zeszyt, bo pogoda nie sprzyjała, żeby płynąć dalej. Słuchajcie, tą lekcję życiową lubię sobie często powtarzać, opowiadać. I tak jak wszystkich ona bawi, tak zauważyłem, że w istocie mało kto ją w ogóle rozumie. I o niej będzie dzisiejszy podcast. Coach Red Pill, słuchajcie, dosłownie 2 dni temu nagrał doskonały film Ostrzeżenie dla pięknych dziewczyn. Film doskonały, polecam wam obejrzeć. Zrobiłem nawet jego tłumaczenie, może gdzieś tam wrzucę <clears throat> na naszą nową grupę Red Pillowców, tych, którzy przełknęli czerwoną pigułeczkę, którą tam znajdziecie po moim profilu facebookowym. Grupa się nazywa Nowy Świat Męskim Okiem, <laughs> czyli ten świat zderegulowanego rynku matrymonialnego, globalizmu, <clears throat> widziany przez nas jako mężczyzn, którzy próbują w nim zająć jakąkolwiek sensowną pozycję. Także zapraszam. Otóż o czym nagrał film Coach Red Pill? Nie będę tutaj powtarzał treści tego filmu, bo jak wiecie, nie lubię świecić światłem odbitym i Coś chciałbym wam tutaj dodać ciekawszego i dodam. Dodam to, o czym coach Red Pill prawdopodobnie nie chciał wam <laughs> powiedzieć, dlatego że on tego nie wie, to ja w to nie wierzę. Ale podejrzewam, że nie chciał wam tego powiedzieć, bo to jest już coś z takiej wiedzy tajemnej. Ale o czym nagrał film? Otóż film nagrał o tym, że młoda dziewczyna w wieku lat tam 18-25, kiedy ma szczyt swoich możliwości, kiedy jest najbardziej płodna, najlepiej wygląda, kiedy wszyscy koło niej biegają, rozwijają jej czerwony dywan, kupują jej <laughs> jakieś gadżety, jest tak naprawdę tak samo jak kobieta między 25 a 30, Dr. Jekyll i Mr. Hyde. Czyli jest podwójną osobowością. Tylko że nie z takich powodów jak tamta, która chce ukryć to, że ma ciśnienie na założenie rodziny z wami i chce bardzo szybko osiąść i całą przyjemność z bycia z kobietą wam odebrać. Tylko jest dwojaką osobowością, dlatego że z jednej strony jest nią samą, która przeczytała wszystkie te książki, które przeczytała, która jest konkretną osobowością, która coś tam od świata chce, a z drugiej strony jest tą powłoką seksualną, <clears throat> dookoła której wszyscy biegają. Nieważne, czy mężczyźni, czy kobiety, <laughs> tylko biegają jako gatunek ludzki, tak, bo upatrują w niej nadzieję gatunku ludzkiego na piątkę wspaniałych, pięknych, zdrowych dzieci. I nieważne, czy to jest mężczyzna, czy to jest kobieta, nawet w wieku lat 50 będzie jej te fanty podrzucać. Świetny film, obejrzyjcie. Natomiast wielu z Was zdaje sobie sprawę z tego zjawiska, że takie zjawisko istnieje. Natomiast ludzie nie zdają sobie sprawy, nie wierzą tak do końca, <laughs> jak potwornie silne jest to zjawisko i jak potwornie silna to jest energia. I tutaj wypada przywołać taki film, doskonały film, słuchajcie, z kręgów tutaj alpejskich. Film nosi tytuł La Giovinezza, czyli Młodość. W filmie tym jest kapitalna scena, <clears throat> jak dziewczyna, modelka, która, słuchajcie, w konkursie piękności wygrywa jakiś weekend w resorcie alpejskim i naga schodzi do luksusowego basenu w podziemiach tego hotelu i w rogu tego basenu, słuchajcie, siedzi dwóch takich starych dziadów, ustawionych życiowo, jeden jakiś reżyser, drugi jakiś biznesmen, producent, whatever. I ona schodzi, słuchajcie, po schodach, po stopniach tego <laughs> basenu do wody naga i oni na nią patrzą. Film jest doskonały, <clears throat> nie będę wam spoilował, obejrzyjcie sami. I to jest właśnie kwintesencja tego zjawiska.
które chcę dzisiaj, które coach Red Pill omówił, ale ja chcę omówić jego konsekwencje dla Was, dlatego że to ma konsekwencje dla tej dziewczyny oczywiście destrukcyjne, nie tylko destrukcyjne, no na początku bardzo przyjemne i konstruktywne też, jeżeli umie się to wykorzystać, a na końcu niestety destrukcyjne. Ale ja chcę nagrać Wam film, jak ustawić się w tej sytuacji macie wy. Minęło wiele lat od tamtej sytuacji, słuchajcie, w greckiej tawernie, przez które te słowa gdzieś tam mi w tyle głowy dzwoniły, ale w dalszym ciągu nie miałem pojęcia, co one znaczą. Lecz przyszedł, słuchajcie, rok 2017, 10 lat później, dekadę później dokładnie, z moją drugą żoną mieliśmy tutaj w Bailando, w restauracji wioskowej, przyjęcie <clears throat> takie poślubne i zajechaliśmy, <laughs> co tu, słuchajcie, wszyscy pamiętają, tym Ferrari naszym czerwonym, ja z moją młodo poślubioną żoną zajęliśmy miejsce przy stole i oczywiście no, w tej małej wioseczce, gdzie tam kilku <laughs> par starych dziadów przed telewizorem siedzi, było to coś wyjątkowego. I dokładnie traf chciał, los chciał, że dokładnie w tym samym momencie, w ten sam wieczór, w rogu tej restauracji siedziało przy stoliku dwóch Niemców, dwóch starszych gości, z których jeden, to pamiętam doskonale, wyciągnął gdzieś tam z swojej aktówki płytę Erotic Fairy Tales i dał nam tą płytę w prezencie jako taki gest, że to tutaj w wiosce, tak, jesteśmy wszyscy <laughs> razem jakąś społecznością, taki prezent poślubny nam dał. Słuchajcie, moja żona po 3 miesiącach się zawinęła, <laughs> pojechała. Sytuacja się zmieniła, natomiast tamten Niemiec, który <laughs> dał mi tą płytę Erotic Fairy Tales, okazał się być, słuchajcie, producentem muzycznym z Berlina. Bardzo znanym gościem zresztą, który, <laughs> słuchajcie, Boba Marleya wypromował. I temu Niemcowi, słuchajcie, do tej pory strzygę trawnik, natomiast temu drugiemu, co siedział obok, niepozorny jego kolega, to całą budowę praktycznie zrobiłem. I tu zmierzamy do bardzo ważnej kwestii, mianowicie, czy wasza partnerka w ogóle, już nieważne od wieku, czy jest tym 18, 25, czy jest 25, 35, czy jest 35 plus, czy ona jest tak naprawdę asset, czy liability, czyli czy jest, krótko mówiąc, wartością dodaną dla was, czy jest dla was kosztem. I to sobie omówimy w drugiej części filmu.